Witajcie drodzy widzowie. Wielu hodowców kur zastanawia się, w jaki sposób, jak to zrobić, aby jaja od waszych kurek miały takie wręcz pomarańczowe, takie prawie że czerwone kolory żółtek. No i jak można to w naturalny sposób uzyskać? Co można zrobić, aby ten kolor był właśnie bardziej taki pomarańczowy? O tym opowiem w tym filmie. No słuchajcie, jak pewnie wiecie, to jak wygląda jajko w dużej mierze zależy od tego, co kura je. No a co jest pomarańczowe i dzięki temu też sprawia, że ten kolor żółtka jest taki pomarańczowy, no przede wszystkim warzywa. Warzywa takie jak tutaj widoczna marchewka, warzywo takie jak dynia, na które właśnie teraz jest sezon, więc jeżeli macie dynię, nie zastanawiajcie się, dawajcie kurom ich tyle, ile się da. One no nie mają limitu, po prostu tyle, ile kura zje, tyle tych dyni, no będzie dla niej dobre. Po prostu to nie ma limitu. To jest jedno z najzdrowszych warzyw, które no nie ma żadnych praktycznie efektów ubocznych u kur. Nawet jeżeli będzie codziennie, nawet jeżeli by tego błonnika było za dużo, a co przez co za tym idzie, no mm, kury mogłyby robić więcej odchodów, mieć biegunki. No w przypadku dyni to jest naprawdę mało spotykane i rzadkie. Także zachęcam do dawania właśnie dyni. No i tak jak powiedziałem, marchewka. Marchewka, która jest źródłem karotenu, wielu witamin, no i po prostu sprawia, że te żółtka są takie intensywnie pomarańczowe. No ale co jeżeli nie mamy dostępu do warzyw albo dajemy te warzywa i efektu nie ma? Można też dodać trochę, nie za dużo, z wyczuciem kurkumy. Taka przyprawa kurkuma jest zdrowa dla ludzi, jest zdrowa dla kur, także warto ją również podawać. E, tutaj no tego nie za dużo, tak naprawdę powiedzmy na pięć kilo mieszanki paszowej dodać taką łyżkę, dwie stołowe kurkumy i w zupełności wystarczy. Też kolor będzie taki troszeczkę inny, troszeczkę fajniejszy. No ale co jeżeli to nic nie daje? Tak naprawdę to nic. Nie ma się czym przejmować, kolor żółtka nie jest wyznacznikiem tego, czy jajko jest dobrej jakości, czy, czy też nie. Po prostu wiele osób lubi takie pomarańczowe jajka, takie intensywne, dlatego właśnie o tym mówię.
No dobrze, ale jak jeszcze sprawić, aby to jajko miało taki intensywny, taki pomarańczowy kolor? No przede wszystkim świeże jajko zawsze będzie miało ładniejszy kolor, zawsze będzie miało intensywniejszy kolor, smak i aromat. Także jeżeli jajko jest świeże, no to to też pomaga w zachowaniu takiej barwy, jaką chcecie osiągnąć. Myślę, że to tyle tak naprawdę. Dodawać pomarańczowe warzywa, buraki, właśnie, jeszcze buraki. Buraki sprawiają, że ten kolor jest taki e, czerwonawy, pomarańczowy, także idealny okres jesień na dawanie właśnie tych warzyw, które mogą zmienić kolor żółtka, sprawić, że ono będzie takie, jakie chcecie. E, no i ta przyprawa, o której powiedziałem, kurkuma, nie za dużo, może nawet nie codziennie, ale tak jeżeli dacie dwa trzy razy w tygodniu, efekt jakiś tam powinien być. No i tak jak powiedziałem, nie przejmujcie się, jeżeli kolor jest nie taki, jakbyście chcieli, bo to tak naprawdę kompletnie nic nie znaczy. Ważne, żeby kura miała zbilansowaną dietę, a wtedy jajko będzie takie, jak być powinno. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, cześć.